Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I w dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standard, łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o tym, że musicie mieć mój kod promocyjny użyty, no bo jeśli mojego kodu nie macie użytego, no to niestety konkursu nie wygracie. A patrzcie, co się przed sekundą stało. Wszedłem sobie na G cztery, nagrać sobie film, no ale patrzę, nie mam salda, tak? Nie mam salda, trzeba by było doładowy-, doładowywowywać. No i wszedłem sobie w skrzynię bonusową, nie? Mam diamentowe, bo mam najwyższy poziom. No i otworzyłem sobie skrzynkę. I jak dotrwaliście do tego momentu, no musicie, tak, dotrwać, jak chcecie wygrać. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, co mi poleciało. I sami teraz zobaczcie w ekwipunku. Poleciał mi, uwaga, A K czterdzieści siedem Vulcan Factory New za cztery tysiące siedemset złotych. I teraz wchodzę, że przecież ja zrobiłem wczoraj dwa case hardeny. Więc miałbym balans. Więc dzisiaj mamy, widzowie, siedem tysięcy trzysta złotych balansu na ten odcinek do wydania. No i mam nadzieję, że uda się zarobić. Zaczynamy na grubo. Dzisiaj lecimy z same grube skrzynki. Lecimy cztery skrzyneczki Chase za osiemset czterdzieści złotych. No i zobaczmy, zobaczmy, co tutaj poleci. Oj, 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 oj. No tutaj pięćset złotych, trzysta trzydzieści w plecy. Dobra, jeszcze cztery. Jeszcze cztery, oprócz tej A W P-ki musiałoby być coś lepszego. Okej, teraz są cztery itemy, które dają profit. Nie jakoś duży chyba. No właśnie, czterysta osiemnaście złotych. Ale ja to przytulę, bo jesteśmy teraz nawet na plus. I ostatnie cztery skrzyneczki. Może Fire Serpent? No niestety, tutaj, tutaj gorzej, bo pięćset w plecy. Dobra, to ostatnie, ostatnie, bo tutaj są naprawdę fajne procenty. Są naprawdę fajne procenty. Aj, znaczy jest profit, jest profit. czterysta dwadzieścia osiem i znowu jesteśmy na zero. Dobra, otwieramy tą skrzynkę, póki nie stracimy. Bo tu jest naprawdę potencjał na mega drogie itemy. Tu będzie stówka w plecy, czterdzieści złotych. Okej, otwieramy dalej tą skrzyneczkę. Wy pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, jak chcecie więcej takich grubych filmów. No a my niestety tracimy tutaj pięćset i ostatnie cztery skrzyneczki. No jak tu nic nie da, to będzie słabo. No dobra, no dobra, wychodzimy z tej skrzyni, bo tutaj zbyt dużo straciliśmy. No i mamy pięć tysięcy pięćset złotych, widzowie. pięć i pół koła. Tiger Speed. Jest to skrzynka, którą bardzo lubię. Trafiałem w niej M dziewięć Bayoneta. A może dzisiaj będziemy polować na Karambita. Może dzisiaj będziemy polować na Karambita Tiger Tootha. No i mam nadzieję, że takowego uda się zrobić, chociaż z tej skrzynki będzie bardzo ciężko. Zobaczymy zaraz. Oj, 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 no to coś tutaj zaczęło grubo zabierać. Dobra, ostatnie do czterech koła. No i daj w końcu jakąś kostkę może. I... Ajajaj, no nie, no tutaj bardzo dużo zabrało. Bardzo dużo zabrała skrzynka, więc słabo. Dobra, przejdźmy sobie na mm, upgrader i wpiszmy sobie Tiger Tooth Max Min na pewno. No i mamy Minimal Wearkę, mamy Factory New, nawet za sześć tysięcy siedemset. Myślę, że na spokojnie możemy go spróbować zrobić w dzisiejszym odcinku. Tylko my tak naprawdę nie mamy jakichś mega drogich temów. Tu mielibyśmy dziesięć procent w sumie. Ej, no to spróbujmy, spróbujmy. W jednym z poprzednich odcinków udawało się naprawdę dużo takich upgrade'ów zrobić. Ajajaj, no nie chciałem nic mówić, może by akurat siadło. No niestety nie tym razem. Dajmy e, max min. No i teraz będzie ciężko. Teraz będzie ciężko, bo trzy procent, ale próbujmy, próbujmy. Okej, cały czas jest strona lewa. No i powiem wam szczerze, że my tak przegraliśmy ten tysiąc. No i zostało mi tylko cztery koła, więc to nie jest dobra informacja. Zróbmy sobie tu kontrakt szybki. siedem dyszek, dostajemy czterdzieści pięć i tutaj jeszcze jeden za sto czterdzieści kontrakt. Eee, I mamy dziewięć dych. Dobra. No, bardzo dużo straciliśmy, więc trzeba otworzyć skrzynki, które na pewno dadzą dobre itemy. I mam nadzieję, że to będzie skrzyneczka Silky Silk. sześćset trzydzieści złotych. Tu może być Talon Tiger Tooth, no ale my polujemy na Karambita. Okej, ten Glock jest drogi. I uwaga, będzie dobrze. trzysta pięćdziesiąt do przodu. Sprzedajemy, jest ok, otwieramy dalej. Otwieramy dalej i daj coś jeszcze. Okej, nie wiem, C Z pięćset złotych. Okej, to też jest dobrze. Znowu profit, okej. Odbiliśmy, pięćset złotych do przodu zrobiliśmy na tej skrzyni, ale dawaj, dawaj jeszcze coś. Okej, jest znowu dobrze. Jest znowu dobrze. Jest znowu czterysta trzydzieści do przodu. I patrzcie to, mamy już tysiąc do przodu. Lecimy dalej z tą skrzynią. Okej, tu będzie na zero, tu nie będzie źle. Właśnie, czterdzieści złotych w plecy. Okej, otwieramy dalej, otwieramy ją dalej, bo ja czuję, że tutaj coś może polecieć. No, no, niestety źle czułem, ale dobra, i tak jesteśmy na plus, to pyknijmy sobie, pyknijmy sobie jeszcze jedną. I uwaga, okej, no zaczęło zabierać, dobra, zaczęło zabierać, jesteśmy dwieście złotych w plecy, więc yy, do przodu, więc jest okej. No to może Mysterious razy pięć i tutaj trafiamy dwieście siedemdziesiąt dwa w plecy, siedemdziesiąt sześć do przodu, złotówka do przodu, stówa w plecy i dwieście w plecy. Oj, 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 no ta skrzyneczka teraz dużo zabrała, chociaż teraz czterysta czterdzieści do przodu. No i dobra, robimy upgrade na emeczkę, yy, znaczy na A W P-kę. Co ja gadam? Znaczy na Karambita Tiger Tootha. Tu pierwszy kontrakt, dostajemy Good Knife'a za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, więc okej. Robimy kolejny kontrakt za dziewięćset. Jest survival, proszę, jakiś dobry? Okej, słaby. Robimy sobie takie kontrakciki szybkie, tysiąc sto. Jest mm, Urus? Ursus? Okej. Factory New za tysiąc osiemset i z tego mamy cztery tysiące sześćset. Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze jeden kontrakt za tysiaka, jest Falchion, może jakiś Gamma Doppler? Aj, freehand. Muszę mieć trzy itemy, to będzie ostateczny upgrade.
Dobra, tysiąc siedemset, jest talon, proszę drogi. Okej, na zero. Dobra. I robimy upgrade na Karambita, Tiger Tootha. No i zobaczmy go, zobaczmy go, ile będziemy mieć procent. Będziemy mieć, uwaga, pięćdziesiąt pięć procent na Karambita. Dajcie znać w komentarzu, którą stronę wy byście dali. Była cały czas lewa, musi być prawa. Proszę, siedzi, siedzi, to, to już było widać. To już było widać i wygrywamy Karambita Tiger Tootha za sześć tysięcy siedemset złotych. Więc piękny odcinek. Wchodząc na G cztery myślałem, że nie mam nic. Wychodzę z Karambitem Tiger Toothem. Dziękuję wam za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i nie.